Oto nowości od Aqara, które uczynią Twój dom bardziej smart. Po pierwsze, Aqara Hub M100. To małe urządzenie jest bramką dla wszystkich urządzeń smart w Twoim domu. Dzięki temu, że obsługuje wszystkie najważniejsze protokoły, czyli Zigbee 3.0, Bluetooth, a także Matter, jest w stanie pełnić funkcję hubu dla wszystkich Twoich urządzeń. I niekoniecznie od Aqary. Możecie tutaj podłączyć absolutnie wszystko, co obsługuje protokół Matter, więc nie jesteście ograniczeni tutaj absolutnie żadnym producentem. Ten hub wpinacie do USB-A, na przykład przy routerze lub do kostki zasilającej i konfigurujecie w aplikacji. Dzięki temu, że ma on regulację w 210 stopniach, jesteście w stanie go bardzo dyskretnie dopasować do swojego wnętrza, czy na przykład ukryć. Kolejnym niezbędnym urządzeniem jest termostat, który oczywiście możecie podłączyć do inteligentnych głowic, czy na przykład do waszego inteligentnego klimatyzatora. Poza tym, że pokazuje on aktualną temperaturę, możecie oczywiście ją zmieniać, a także widzicie aktualną wilgotność. I to wszystko jest także przesyłane do waszej aplikacji na telefonie. Dzięki temu jesteście w stanie ustawić automatyzację, zarządzać temperaturą w waszym domu i tym samym też oszczędzać pieniądze, bo na przykład kiedy wyjeżdżacie, możecie zdalnie wyłączyć grzanie. Premierowe urządzenia od Aqara są już dostępne na komputronik.pl oraz w aplikacji.